Siema, siema, witam. Kolejny dzień wojny. Dzisiaj będzie pewnie lipa lekka, bo klocki nie idą, ale zobaczymy. <clears throat> Na tą chwilę dwieście osiemdziesiąt siedem punktów straty. Liczymy z jakimiś Anglikami prawdopodobnie, albo coś takiego, cholera wie. dwadzieścia pięć, <clears throat> szesnaście, więc jak wszyscy zaatakują oni, to jesteśmy w dupie. Oni ktoś atakuje. O cholera. Żeby nas zesetować. Jak nas zesetuje, to będzie lipa. Może się mu nie uda. Dobra. No nie koncentrować za bardzo, jak oni mają właśnie tak. Że klocki nie idą. To jest problem. Spróbujemy tak. Oni podpalają, Borila mają. O, widzę, że amator jakiś. Boris na flandze. Na flance, więc lipa. <laughs> Mhm. Eee. No Melendara byśmy strzelili sobie. No i zobaczmy. <clears throat> No na tą chwilę klocki, no coś tam jest, coś, coś jest, nie mogę powiedzieć, że nic nie ma, co nie? Dobrze byśmy Wigarda ściągnęli. Świetnie. No i Boril. Mhm. Dobra, to będzie wygrana. No już tylko z boczku sobie weźmiemy. <clears throat> No, jeszcze lepszy atak. Nawet nie spojrzałem, co jest, jaki buff na wojnie, ale mało istotne.
Dobra, i po wojnie. Jedna wygrana. Fajnie. Do zera wygrałem. Zero obrażeń straconych. Fajnie. Nie przebił się pierwszym atakiem. No to dobra. Powiem szczerze, że wolę zaatakować tych słabszych, ale mieć sto procent wygranej i zdobyć te pewne punkty, cholera, <clears throat> niż atakować silnych i może się uda, a może nie. Co ona daje? No właśnie nie wiem, co tutaj zrobić. Myślę, żeby kurde sobie. Sobie, sobie. Nie ryzykujmy. Mhm. Nie, no powiem szczerze, klocki o dziwo w końcu idą. O dziwo. Bo wszyscy wiemy, pamiętamy z wcześniejszych filmów, no masakra była u mnie z klockami. W ogóle klocki mi nie szły. Zresztą nie tylko mi, bo wszystkim w sojuszu klocki jak na lekarstwo. Może w takim wypadku trzeba było mocniejszych atakować, ale dobra. Zaatakuję mocniejszego, teraz przegram. <laughs> A tak jest pewna wygrana z takim słabym, co nie? No bez przesady. <laughs> Co oni tu mają? Nie, nie, tutaj trzeba Melendorka yy, albo Sabinkę. Sabina może być. O. Ach, na dwóch na takich samych, no to nie, nie. Co to? Nie mówcie, że się wysypała gra. No nie wierzę. My z powrotem.
Jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że nie, walka się nie odbyła, że nie było nawet próby walki, że nie będzie zero zero. He, super. Super. Po prostu genialne. No. No i dupa. Jeden atak będzie w... No i coś się odwaliło. Nie wiem, o co chodzi. Ciekawe, czy nie będę miał buga, że już w ogóle nic nie oddam żadnego ataku. Spróbuję się odezwać za chwilę, to spróbuję ogarnąć. Jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, bug był, cholera jasna. Zero za atak. No masakra. Jestem załamany. O Boże, i tu straciłem czerwony kolor mój. Masakra. Nie wiem, czy taki czerwony zaatakować nawet. Jeszcze nie będzie samobój dwa i pół, a przeciwnik ile ma? dwa osiemset. Spróbujemy. O Boże. No zawsze to się spierdzieli. Nie może być za pięknie. Nie, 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 bo przecież to by było chore. <clears throat> Przecież jakbyśmy, jakbym zaatakował go cztery razy, tak? Tam pięć przeciwnika i bym wszystkimi wygrał, to by było źle. Nie no, gdzie tam tyle razy? Nie można tyle razy przecież. Sprawiedliwość musi być zawsze po przeciwnika stronie, co nie? No. Cholera jasna. Tu nie miał być Rikat, ale dobra. Dobra, walniemy tego. Pozbędziemy się tutaj kolegi. I teraz tą. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, i wygrana. Jest wygrana, super. O cholera. No nie, no jeszcze nie. O Boże.
Kurczę, znaczy mi się leczyła. O mój Boże. Dobra, pół H P prawie. U mnie wszyscy są na, już na specjalne umiejętności. No to próbujemy. I masz full atak. I jest, dobra. Chociaż tyle. I dwa ataki zostały. Nie bawię się, nie, nie, nie. Tu już nawet nie ma co, mówię wam. Jest mało czasu, żebyśmy tylko dotrwali do końca. Fiolet. U mnie fiolet jest silny, ale właśnie, czy tutaj dwa żół-, żółtym to nie. Żółtym takie coś może? trzy osiemset za dużo. Ale dwa trzysta. Jak ja mam kurczę prawie trzy tysiące, czy nie? Dobra. Może się będziecie śmiali, trudno. <clears throat> Nie chcę ryzykować. Jak sami widzicie, kpina pięć zero, zaatakujemy. Chcę mieć sto procent szansy wygranej. O, może w ten sposób. <clears throat> No, to soja, bo jest najgroźniejsza. O. No i dobra. I jeszcze jeden, tak, kolega. Spróbujemy to. I Melendor. W obwodzie. Niby jest, u nas wygrywamy, ale wszyscy wiemy doskonale, jak to wygląda to wygrywanie chwilowe. Najbezpieczniej właśnie tak będzie to zrobić.
O ja, jeszcze lepszy atak, a mamy obronę. No dobra. To myślę, że Bane nam za dużo nie zrobi. O właśnie. O tym mówiłem. Niby nie za dużo, ale coś tam nam kolega Bane zrobi. Proszę atak. No. W końcu udało się jeden zabudować, chociaż, chociaż nie wyszło jak chciałem, ale jest dobra, jest wygrana. Pięknie. Pięknie. Dziękuję. Dobra. Jestem mega niezadowolony z tego, że jeden atak poszedł w dupę przez buga. O, cholerny bug. Zgłoszę to oczywiście. Small Giant. Niech to naprawią w piździet, bo nie wiem, czy wygramy teraz przez tą głupią zagrywkę to, tego. Czemu nie atakuje? Ma cztery ataki. Może czeka. Ankę może zaatakować. Kurde. Jukasa. A Jukas nie zaatakuje, słaby jest. Ale Ankę może zaatakować, cholera jasna. A mam przewagę stu. O Jezu, malutko. sto a dziewięć punktów? Tak pokona Ankę, to to nie zostanie aż tyle, zostanie z osiemdziesiąt. Więc Kleo będzie musiał pokonać. No nic, zobaczymy za osiemnaście minut, jak to wyjdzie. Więc zobaczmy jeszcze, który jestem. pięćset czterdzieści siedem. Kurde, mogło być wiele, wiele, wiele więcej, ale... Wszyscy widzieliście, były problemy z telefonem. Czy to telefon, czy gra, nie mam pojęcia. De facto jestem w dupie, bo straciłem jeden atak. No nic, no dzięki, zobaczymy się po wojnie, cześć. Dobiega końca. Powiem szczerze, nie wiem, co tu się odwaliło. U mnie i u przeciwnika. Było dwadzieścia minut przed końcem. Przeciwnik miał ataki. I byli na zielono, czyli zalogowani. Nie wiem, przyglądali się kurde nam, czy co? Albo też mieli Boga, co nie? Ale nie wiem. Wygrana, super. <clears throat> Tutaj kolega był. Tu kolega też by tu zaatakował. Mhm. Tu jeszcze jakiś był jeden. Nie wiem, czy nie ten, właśnie Song. Nieważne. <clears throat> Najważniejsze to, że udało się. Mimo tego cholernego buga, co tu miałem, zero punktów, dramat.
Wygraliśmy. Gdybym stakował innych, bym przegrał, więc tak naprawdę opłaciło się atakować tych słabszych. Mimo to, że wszyscy mówili, że brak klocków, brak klocków. Ja też miałem mało klocków, prawie nie miałem. Ale udało się. W końcu wygrana, mimo że mamy słaby skład. Ale udało się, tak? No to co, dzięki za uwagę. Do następnego, tak? Cześć!